Nie możemy narzekać tak naprawdę na to, co Bóg nam daje, bo narzekanie na to, co Bóg nam daje, to jest narzekanie tej części zmysłowej, pożądliwość ciała, pożądliwość oczu i pycha tego życia, narzeka na to, co się dzieje, bo inne są plany wynikające z tego, co widzi. Ma inne plany. To nie jest tylko związane z widzeniem przez oczy tego świata. Czy oczami tego świata, czy przez oczy swoje tego świata. To jest także widzenie tego świata przez, można powiedzieć, szemrane wartości tych, którzy umierali, ich przodkowie, z powodu braku wiary w Boga. Więc tutaj one gdzieś wewnątrz człowieka nastrajają jego widzenie, że widzi pewne rzeczy w tym świecie konkretnie dla zrealizowania pożądań swojego ciała, oczu i życia. Rozumiecie Państwo? Pożądliwości ciała, pożądliwości oczu i pychy tego życia. Powiem Państwu, że gdy wyłączy się zmysłowość i będą oczy patrzyły, to one będą ślepe. One nie będą nic widziały. Będziecie po prostu widzieli, że coś widzicie, ale nie będziecie wiedzieli co. To ten świat z głębin w tym przypadku powoduje, że wiecie, co widzicie, lub gdy trwacie w Bogu, wypełniacie wolę Bożą, to też pojmujecie te dzieła, bo Bóg sam daje tym dziełom sens istnienia i nakaz pewnego działania, którego nie rozumiemy w tej chwili, ale później oglądamy. Stajemy się ukształtowani na wzór wiary, ponieważ wpatrując się w oblicze Pańskie, w izdebce nieustannie, wypełniamy wolę Bożą.